Faktycznie Justin Bieber współpracuje z Białymi Kapeluszami. To jest to potwierdzenie, były ostatnio nagrody Grammy. Zanim przejdę do tych nagród Grammy, to bo to było bardzo ważne, istotne wydarzenie. Zacznę od, pewnie znacie, widzieliście albo i nie, zobaczcie sobie teledysk Yummy Justina Biebera, bo tam jest ukryty przekaz odnośnie tego, co się tak naprawdę dzieje, co się działo w Hollywood, w tych, w tej całej branży muzycznej, w tym świecie. To teraz wyszło, tak, i Justin zdradza w tym, w tej, za pomocą symboliki zdradza to, co się tam dzieje. Teledysk ma miejsce w jakimś pałacu, tak, są stoliki, jakaś, jakieś przyjęcie jest i wjeżdżają po kolei różne dania. Trzeba zwrócić uwagę na ludzi. Muzykę tworzą dzieci. Dzieci. Niedorosłe osoby, dzieci. Dzieci grają na instrumentach, tworzą muzykę. Przy stołach, na których są dania, siedzą ludzie wiek sześćdziesiąt lat, coś takiego sześćdziesiąt, sześćdziesiąt kilka, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Takie pokolenie siedzi przy tym stole i spożywa te dania. Na końcu jest talerz, na tym talerzu jest młody, młode dziecko, dziecko, dziecko Justin Bieber, ten młody Justin, który wszedł do tej, do tego biznesu z napisem Yummy. I teraz jakie jest przesłanie tego? No, Justin ujawnia to, o czym jest mowa, tak, że pewna elita dokonuje przestępstwa, które polega na wykorzystywaniu nieletnich, seksualnym wykorzystywaniu nieletnich, czyli jakiegoś rodzaju, różnego rodzaju zboczenia względem dzieci. Jest na to przyzwolenie i to są ludzie tak zwane elity salonu z tego pokolenia właśnie sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, mniej więcej ten wiek. Stare, stare takie osoby, dziadki, to nie są młodzi ludzie, tak. Być może chodzi o to, że Ten przemysł muzyczny, muzyczny, filmowy, tam wchodzą młode dzieci, małe dzieci, nie, około dziesięciu lat. Wchodzą do tego biznesu. I dla tych pedofili, dla tych ludzi, którzy tam pracują, to jest okazja do wykorzystywania ich seksualnego. I oni odurzają te dzieci, coś im, e, e, jakieś, jakąś, jakiś narkotyk im podają, żeby się nie broniły, jakąś substancję, żeby w ogóle się nie broniły, żeby nie mogły uciec. To akurat wiem też z internetu i niby Justin, było to pokazane, że oni go czymś odurzali. I to nie chodzi tylko o alkohol, ale jakąś substancję im dają, żeby oni się nie mogli bronić, nie mogli uciec. Ta substancja powoduje jakiegoś rodzaju paraliż, obezwładnienie, totalne takie odurzenie. I bardzo prawdopodobne, że ponieważ Justin nie może o tym mówić, i ja się domyślam, tak, i mówię to wam, że według mnie on był przez tych ludzi tam w tym biznesie molestowany. E, oni mu coś podawali, oni mu w jakiś sposób, wiecie, jak to naiwne dziecko, wierzył we wszystko, oni tam obdarowują prezentami i tak dalej, żeby do siebie przyciągnąć ci oprawcy. No i pewnie dużo tam im obiecują, no i potem, mm, potem jeszcze mm, ten cały, tą przemoc nagrywają i grożą tym, że to ujawnią. Tak ten biznes funkcjonuje. No i teraz ostatnio też wyszła jakaś historia jakiegoś, jakiegoś mordercy, kogoś, pedofila, który pracował w Disney, dla Disneya tylko dlatego, żeby mieć dostęp do dzieci. Więc oni szukają sposobu, by być jak najbliżej dzieci. I tam najczęściej właśnie, gdzie są dzieci, tam są też pedofile. Ci ludzie, oni na zewnątrz prowadzą całkiem inne życie. Wszystko się toczy pod ziemią, w jakiejś e, pod ziemią zbudowane są, jest to miejsce, gdzie dokonują tych obrzydliwych rzeczy. I to nie tylko wchodzą w grę molestowania, ale no, mordowanie, zabijanie dzieci, tak, pastwienie się, znęcanie. I to oni to robią pod ziemią, żeby to nie wyszło, żeby nikt się o tym nie dowiedział. No i może też chodzi o to, że właśnie i że w ukryciu, i też żeby ofiara nie uciekła. No i to mi się kojarzy właśnie z Anną Golędzinowską, z tym, co ona mówiła, że pod pałacem Berlusconich był Były jakieś podziemia. No to właśnie oni na zewnątrz pokazują, mają wizerunki. Nikt nie myśli, że oni są do tak złych rzeczy zdolnych. Jakbyście spojrzeli na Clintonową, to miła starsza pani. No, ale tak naprawdę yy, jest bestią. Tak, jest bestią. Clintonowej już nie ma, Clintonów nie ma. Oni zostali, oni już przeszli trybunały, tam, tam dużo już przeszło te, te trybunały. No i, i, ta, i, i ten handel dziećmi i na upadlinie był, tak? Zełenscy dostarczali te dzieci. No i tam się to ukrywało, tą, tą przestępczość pedofilską. To w Watykanie też coś tam się od, odstawiało. I teraz to nie jest tak, że to się wie, że się ma do czynienia z kimś takim zwyrodniałym. Dlatego, że mówię, oni mają podwójne życie. Oni mają wizerunki. Ty nie wiesz o tym, że oni robią takie rzeczy. Oni dbają o te wizerunki, żeby, żeby nikt się o tym nie dowiedział, co oni tak naprawdę czynią. W tym swoim kręgu tak, oni wiedzą, co robią. Ale na zewnątrz mają wizerunek. Justin zachowuje się dziwnie, zakrywa się. Mogliście w ostatnich latach zauważyć. On się chronił, on po prostu, ja też tego nie rozumiałam, o co chodzi, dlaczego on tak dziwnie się ubiera. On się chronił. On się chroni, on się ukrywa, oni dziecko zasłaniają, bo on wie, co to jest za środowisko. On był w, on jest w tym piekle. On wie, kim są ci ludzie. On współpracuje z ruchem Q. I rozumiem, że on jest chroniony. No i teraz były te nagrody Grammy. On przyszedł, jego żona przyszła na czarno. To też nie jest przypadek. Co oznacza, to, nie, to miejsce nie jest dobre, tak? Jego miny względem prowadzącego też pokazywały, że co on myśli o tych ludziach, nie? To takie zażenowanie nimi. Nie odgrywają teatr. No i y, zarówno Hailey, jak i Justin mieli taki znaczek Eyes Out. Czyli to jest takie ujawnienie. Oni chcą nam dać znak w ten sposób, że oni zdecydowali się teraz to wyjść, pokazać się, że ujawniają. To były działania tak pod w ukryciu, a teraz oni się ujawniają. No i jest ten koncert, Justin świetnie śpiewa na żywo. Tylko dlaczego w spodenkach? Ja też na, nie rozumiałam. Chodzi o bokserki. Bokserki, rozumiecie? On w tym miejscu, on walczy z tym złem. On jest ofiarą i no jestem wojownikiem, tak? I I to dotyczy muzyki. Walczy, ale nie mieczem, tylko muzyką. Tworzy muzykę. To jest jego miecz. Dlatego te media ich atakują. Dlatego się chroni. Ten ciężki czas się skończył. Ukrywania się. I Justin na scenie ujawnia, to jestem ja. Ja prawdziwy. Nie muszę się już chronić. Ja to tak interpretuję.